Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.
Dzień dobry Państwu, witam, Aldona Brycka-Jaskierska. Dzień dobry Panie Burmistrzu, pan Adam Pawlicki jest dzisiaj z nami.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
A rozpoczynamy informacją o nowej inwestycji Jarocińskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego. Powstanie nowy, wielorodzinny budynek. Tym razem na miejsce lokalizacji wybrano Witaszyce. Inwestycja niebawem pewnie ruszy.
Niebawem ruszy, dlatego że już pan prezes Jerzy Wolski podpisał umowę z wykonawcą tutaj z terenu naszej gminy. W Witaszycach przy ulicy Zapłocie jeden A powstanie trzydziestolokalowy obiekt mieszkalny o mieszkaniach około pięćdziesięciu metrów, od, dokładnie od trzydziestu pięciu metrów do pięćdziesięciu pięciu metrów. To będzie ciekawy budynek, dlatego że będzie dwupiętrowy budynek, ale już z windami, bo zgodnie zresztą z nowymi wymogami. Także Witaszyce doczekają się nowego obiektu czynszowego. To będą mieszkania czynszowe, czyli pod wynajem. trzydzieści mieszkań za kwotę około ośmiu milionów złotych, z czego dwa miliony sto dwadzieścia tysięcy stanowi grant przyznany przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Także jest również tutaj udział środków rządowych w tym projekcie.
Umowa z wykonawcą podpisana.
Lokalna firma z Goliny, firma Investic, wykonywała już tu na terenie naszej gminy pracę, również Mieszkania Plus budowali dla nas, więc jesteśmy spokojni co do jakości, dlatego że bardzo fajnie te mieszkania były zrobione i również liczymy, że ten obiekt podobnie będzie dobrze zrobiony jak poprzednie.
A kiedy potencjalni zainteresowani zamieszkaniem w tych lokalach mogą składać wnioski i interesować się zasadami?
Do wniosków to jeszcze za wcześnie, bo jeszcze budowa się nie rozpoczęła. No myślę, że za półtora roku będzie można wnioski składać już.
To jest kolejna inwestycja, jeśli chodzi o budowę mieszkań czynszowych przez J T B S.
Tak jest. Jak wiemy, Jarocin jest liderem w Polsce, bo chyba w przeliczeniu na mieszkańca my najwięcej wybudowaliśmy mieszkań czynszowych, jest, jesteśmy liderem w Polsce. To już, już ponad pięćset w sumie mieszkań.
Tyle o mieszkaniach. Inwestycje też, na które czekali mieszkańcy, to inwestycje drogowe.
Tak, tutaj w tej chwili właśnie trwają prace przy ulicy Dąbrowskiego w Jarocinie, sygnalizowany temat przez mieszkańców. I tutaj Mariusz Kaźmierczak, radny miejski z miasta, zabiegał, żeby tą dość ważną ulicę, bo dość komunikacyjną taką w centrum miasta, niedaleko Kauflandu. Jest uczęszczana i prośba była, żeby to zrobić. Pojawiły się środki, które mogliśmy uruchomić i spełnić życzenie radnego Mariusza Kaźmierczaka, ale przede wszystkim mieszkańców, którzy prosili i mnie, i, i Radę, żeby, żeby ten chodnik przebudować. I jest właśnie w tej chwili wykonywany. Także cieszę się, że mogliśmy to życzenie mieszkańców spełnić.
No i chyba nie jest już tajemnicą, że samorząd spełnia życzenie strażaków z Goliny. I to już dziś stanie się faktem.
Tak, O S P Golina to bardzo dobra jednostka, która bardzo aktywnie uczestniczy w wielu akcjach ratowniczo-gaśniczych. No, nie da się ukryć, że w tej chwili najdynamiczniej rozwijającą się strefą przemysłową w naszym powiecie to właśnie Golina, bo tam i mamy i specjalną strefę ekonomiczną, Farmio i kolejne zakłady, które budują się, powstają, jak stocznia dla jachtów, jak, jak siedziba Romgosu i kolejne zakłady, które powstają i tutaj ta straż rzeczywiście w Golinie jest bardzo ważna, dlatego że jest najbliżej największych zakładów w powiecie. Dlatego zarówno gmina Jarocin przeznaczyła z budżetu czterysta tysięcy złotych i środki rządowe z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Dzisiaj wieczorem o dziewiętnastej w Golinie przekażemy czeki po czterysta tysięcy złotych, symbolicznie oczywiście, bo te pieniądze my mamy zabezpieczone w budżecie i wojewódzki, i Narodowy Fundusz również, więc będziemy mogli przystąpić do zakupu nowego samochodu dla O S P Golina.
I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejsze spotkanie. Adam Pawlicki, burmistrz Jarocina, był naszym gościem.
Dziękuję pani, dziękuję państwu. Do widzenia.
Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.